On the ground, I know the truth. I know the truth.
Hej, hej, witam Was serdecznie na moim kanale i witam Was z mojej szafy, a raczej z mojej garderoby i nieprzypadkowo tu jestem, dlatego że zapraszam Was na e, haul odzieżowy e, marki Boohoo. E, Boohoo e, ostatnio przysłało mi e, przesyłkę. Ja sobie tutaj e, w środku zostawiłam e, tylko jedną perełkę, <laughs> bo oczywiście w każdym gdzieś tam zamówieniu jest zawsze jakaś perełka, którą się, którą się trzyma na końcu i ja taką właśnie perełkę Wam pokażę na końcu, czyli e, najlepsze zamówienie w tym roku, jakie miałam. A już na wieszakach przygotowałam sobie ubrania, które zamówiłam ze strony Boohoo. E, przypomnę, Boohoo to jest e, marka angielska, e, produkcja ubrań również jest w Anglii. E, są, jest to odzież, ubrania, sukienki, spodnie. E, no po prostu w Boohoo znajdziecie wszystko, od A do Z, po, po stroje kąpielowe, po stroje sportowe, e, zimowe, letnie. E, również są akcesoria, również są e, e, buty e, przeróżnego rodzaju, także nawet i kosmetyki są na stronie Boohoo. E, również moda męska, także e, żeby przeglądnąć wszystkie strony marki boohoo kropka com, to jest po prostu e, kilkanaście, nie nawet godzin, ale dni. E, e, ale uważam markę Boohoo e, za jedną z najlepszych i zamawiam u nich od czterech lat. Cztery lata temu pierwsze złożyłam zamówienie i jedna trzecia mojej garderoby to jest właśnie marka boohoo kropka com. To jest nie jedyny mój sklep ulubiony. Powiem Wam szczerze, że w H i M bardzo rzadko kupuję. Podobają mi się, jak dziewczyny robią haule, podobają mi się, jak sobie gdzieś tam coś fajnego wynajdują, ale ja mam takiego pecha, że wchodzę na stronę i zawsze no albo już nie ma tych rzeczy, które mi się podobały, albo po prostu zostały same beznadziejnie, beznadziejne. Raz byłam stacjonarnie w H i M i wyszłam bez niczego, <laughs> dlatego że nic mi się tam nie podobało. Nic też nie leżało fajnie na mnie i też materiały pozostawiały wiele do życzenia, a Boohoo to jest moim takim pewniakiem. Eee, pierwszy raz, jak zamówiłam cztery lata temu, to od tej pory po prostu w ślepo e, zamawiam e, i zawsze co zamawiam, e, po prostu zgadza się z opisem, zgadza się ze zdjęciem na stronie i jeszcze nie dokonałam ani jednego zwrotu. E, także w opisie zostawiam Wam link do strony boohoo kropka com, także możecie sobie spokojnie przejrzeć yy, ofertę. Jest tam bardzo dużo zniżek, dlatego że ostatnio Boohoo yy, przysłało mi yy, właśnie maila. Zaraz właśnie Wam powiem yy, odnośnie maila, bo to jest bardzo fajna, ciekawa rzecz, że jest minus trzydzieści i minus pięćdziesiąt procent. Yy, Ja weszłam sobie, a dwadzieścia cztery godziny, to było dwadzieścia cztery godziny miałam na to, żeby sobie zamówić yy, ubrania właśnie o tej yy, obniżonej cenie. Później już wszystko wróciło do normy, ale Jeżeli chcecie sobie zrobić taki przegląd tej marki, to wejdźcie, nawet się zarejestrujcie, poprzeglądajcie, nie musicie nic wrzucać do koszyka, do koszyka, po prostu możecie sobie tylko przejrzeć, ale się zarejestrujcie. E, może nie będzie promocji, może e, ceny będą w swojej e, normalnej cenie, że tak powiem, ale tam zawsze jest jakieś sale, zawsze są jakieś wyprzedaże, także tam nie ma, żeby nie było wyprzedaży. Wyprzedaże tam są zawsze, ale od czasu do czasu właśnie Boohoo wysyła Wam maile z ofertami, że jeżeli jesteście zainteresowani, to ma dla Was ofertę minus trzydzieści, minus pięćdziesiąt procent, że ważna jest na przykład dwadzieścia cztery godziny, siedemdziesiąt dwie godziny, jeden tydzień, także wtedy możecie fajnie skorzystać. I ja tak właśnie korzystam w tym momencie, jeżeli Boohoo mi coś tam przyśle, ja wchodzę sobie i zawsze patrzę, czy mi się, czy mi się coś podoba, czy nie, a tam zawsze, zawsze jest coś, co mi się podoba. Nie ma czegoś takiego, że wychodzę tam z pustym koszykiem. No nie ma, tam jest tyle rzeczy fajnych, że ja bym kupiła o wiele, wiele więcej, no ale ileż można kupować ubrań, prawda? Także zadowoliłam się ostatnio pięcioma rzeczami, chociaż miałam w koszyku dwanaście, z czego, z czego mówię, nie, mam jakąś określoną kwotę, wydam tyle i tyle i usuwałam, czyli po prostu zostawiłam pięć takich najbardziej topowych. I jeszcze chciałam właśnie bardzo ważną rzecz dodać, że boohoo kropka com również posiada yy, szeroką gamę rozmiarów od rozmiaru cztery to chyba dwadzieścia cztery. Także yy, osoby plus size spokojnie mogą tam się też od stóp do głów ubrać, zarówno i kobiety, i mężczyźni. Także koniec gadania i przechodzimy już do pierwszej rzeczy z mojego haulu. I pierwsza rzecz jest to bluza, bluza sportowa, yy, oversize'owa. Zamówiłam sobie trochę większą, żeby była, wiecie, taka luźna, fajna, wiecie, no teraz oversize jest na topie. Kolor jest takiej kawy z mlekiem, albo nawet nie kawa z mlekiem, na, to jest herbata z mlekiem. Bardzo jasny nudziak z napisem Kalifornia, czarny napis z czerwonymi obwódkami. Normalna, typowa, sportowa bluza i chciałam, żeby ona była, wiecie, taka dość za tyłek, także no taka jest trochę fajna <laughs> za tyłek. Ściągacze posiada na rękawkach, ściągacze oczywiście tutaj na wykończeniu. Taki, taka typowa bluza sportowa, ale właśnie przez ten kolor nudziakowy, dlatego że ja bardzo lubię nudziakowy kolor i powiem Wam, że e, <clears throat> szukałam co prawda ciemniejszej, ale jak zobaczyłam tą jasną, to stwierdziłam biorę, dlatego że bardzo, bardzo mi się podoba. Oczywiście ceny tutaj Wam gdzieś rzucę na ekran. One się będą pojawiały na ekranie, dlatego że na ten moment nie pamiętam, ile płaciłam. W każdym razie mm, wszystkie ubrania miałam minus trzydzieści procent, bo akurat wybrałam sobie z tej kategorii minus trzydzieści procent. E, akurat w kategorii minus pięćdziesiąt procent było tak, że... E, a miałam kilka, tylko właśnie to były to, co odrzuciłam. No, mniej mi się podobały, można rzec. E, także taka bluza. E, następnie chcę Wam powiedzieć, że mieszkam w Irlandii trzynaście lat. I przez trzynaście lat E, zażyłam tu tyle dawek deszczu. E, po prostu tutaj non-stop pada. Jak nawet jest piękna pogoda, to jest, że po prostu zaraz może być deszczowo. I trzynaście lat szukałam takiej fajnej kurtki, a nawet nie kurtki, ale takiego płaszczyku przeciwdeszczowego. I znalazłam kilka, ale mierząc, nigdy mi się to nie podobało, bo albo tutaj była taka gumka i jak ja założyłam, to ja wyglądałam jak bambaryła, albo to było, albo były takie, wiecie, typowo babciny w kwiotki, nie w kwiotki, ale nie taki print ładny, tylko to był naprawdę taki typowo wieśniacki <laughs> print. <clears throat> Przepraszam, głos mi się załamuje. <clears throat> I aż w pewnym momencie myślałam, że nigdy już nie kupię fajnego płaszczyka przeciwdeszczowego, bo po prostu wszystkie mi się nie podobały. Jeszcze gdzieś tam miałam wizję jakiegoś w grochy, takie cienkie, takie fajne grochy, no ale na miejscu nie było, mm, online też nie znalazłam, aż w końcu jak weszłam na boohoo kropka com, znalazłam po prostu płaszczyk przeciwdeszczowy i to jest ponad to, co ja sobie wyobrażałam, bo po prostu przegenialny płaszczyk, który pasuje nie tylko yy, kobietom w moim wieku, ale również przede wszystkim pasuje młodym yy, dziewczynom i młode dziewczyny spokojnie mogą śmigać w tym płaszczyku i to będzie takie yy, cool. Także popatrzcie, znalazłam przepiękny yy, unicornowy płaszczyk multicolor, on się tak przepięknie mieni z jednej i z drugiej strony, o prostym fasonie, czyli nic tu nie kombinowanego, czyli nie ma tu żadnych ściągaczy i tak dalej. Prosty fason, rękawki dość szerokie, także jeżeli będą chłodniejsze dni, spokojnie gruby, grubaśny sweter lub na przykład ta bluza, którą kupiłam sobie właśnie sportową, ona, one się tam zmieszczą i, i nie będzie nas nic cisło. Dodatkowo ma jeszcze ten płaszczyk kieszenie z dwóch stron, rozpinany oczywiście jest tutaj na długi zamek i półtransparentny, także to nie jest yy, do końca taki zakrywający kolor, ale taki półtransparentny. Ja tutaj w ogóle Wam wrzucę zdjęcia produktów wszystkich, żebyście widzieli, jak, jak te wszystkie y, ubrania prezentowane są na zdjęciu i że one są po prostu zgodne z opisem, zgodne z, ze zdjęciem. To, co ja Wam y, pokazuję, one po prostu, y, jak rzucicie okiem właśnie na zdjęcia, no stwierdzicie, że to jest to samo, także y, opis y, produktów jest zgodny właśnie ze zdjęciem i faktycznie te kolory są takie y, jak na załączonym obrazku. No przepiękny, bardzo, bardzo mi się podoba i tak, do tego jeszcze jest kapturek. Także kaptur, no ale jest, no kolor jest genialny, no zakochałam się w tym płaszczyku, stwierdziłam, że wow, no ja go muszę mieć. Jeszcze dla zainteresowanych takimi płaszczykami również były w takim samym fasonie, ale całkowicie przeźroczyste, po prostu całkiem, całkiem przeźroczyste. I też myślałam, żeby sobie nie kupić, ale stwierdziłam, że najpierw wypróbuję ten, a ewentualnie może kiedyś sobie jakiś zapasowy kupię. I co, przechodzimy teraz do koszul. Kupiłam dwie koszule.
Pierwsza koszula na kołnierzyk. Ja bardzo lubię koszule i w ogóle odzież, koszule na boohoo kropka com są bardzo, bardzo fajne. Tutaj na sobie mam jedną z nich, którą kupiłam trzy i pół roku temu. Milion razy ją prałam, nic się z tym materiałem nie dzieje. Po prostu nawet jak wyciągam ze suszarki, on wcale nie jest taki zmięty jak w, w przypadkach innych koszul, także naprawdę warte i godne polecenia ubrania. Tu mam następną koszulę, e, czarna z takim e, printem, można powiedzieć a la Gucci. E, s-, e, swoją drogą te printy bardzo mi się podobają. I tutaj jak widzicie <clears throat> jest taka listwa przy guzikach, e, która bardzo mi przypomina wzór jakiś grecki. Coś z greckiego stylu. Coś mi tak przypomina. Ten wzór jest tylko i wyłącznie na tej części. Rękawki tutaj mamy tradycyjnie na guziki. Są długie, ale to nic nie szkodzi, dlatego że ja lubię sobie rękawki podwijać do trzy czwarte. Jest dość długa, także spokojnie możemy ją y, związać lub wsadzić y, w spodnie i troszeczkę gdzieś tam wyciągnąć, lub taką y, tylko spuszczoną nosić. To zależy, jak y, po prostu Wam będzie pasowało, jak lubicie. Y, Co do materiału jest naprawdę bardzo przyjemny. Jest to troszeczkę, tak, jest troszeczkę inny, bardziej miększy. Ten mam bardziej taki yy, jakby sztywniejszy, chociaż, chociaż wcale yy, nie czuję się w tym materiale źle, ale ten jest taki bardziej lejący się, bardziej taki yy, jak, jakbym Wam porównała do zwiewnych sukienek, coś takiego. Także taki materiał yy, jest dość yy, no, fajny, przyjemny będzie. I następna koszula. Następna koszula jest yy, bardzo podobnego fasonu, tylko printem się różni. I tutaj mamy print taki łańcuchowy. I tu już mi się wydaje, że ten kolor jest tro-, troszeczkę inny niż na zdjęciu, a mianowicie na zdjęciu wydaje się na, yy, wydają się te łańcuchy bardziej złote. Tutaj mają już zdecydowanie taki bardziej musztardowy kolor przygaszony. I to jest, yy, ale nie, podoba mi się, w dalszym ciągu mi się podoba, ale jednak widzę różnicę pomiędzy zdjęciem a faktycznym kolorem właśnie. Ale powiem Wam, nie przeszkadza mi to za bardzo, chyba że mi się tak wydaje, ale wydaje mi się, że jest jednak przygaszony. Dajcie mi znać, jak, jak Wy to odbieracie w kamerze. E, powiem Wam, że ogólnie podoba mi się to, nie przeszkadza mi to, że e, delikatnie jednak ten kolor się różni, e, dlatego że w dalszym ciągu jest ładny, również posiada kołnierzyk, tutaj już nic nie ma, zwykłe, e, zwykłe guziki z, żadnym, o, z żadną ozdobną listwą, rękawki też ma długie, ale już takie szersze, troszeczkę szersze, z takim wycięciem, ale spokojnie widzę, że można powywijać i będzie ok. I ten materiał się całkowicie różni, dlatego że on, zaraz sobie sprawdzę skład, O, <laughs> dziewięćdziesiąt siedem procent polister i trzy procent elastyny, ale powiem Wam, że no nieciekawy skład, ale w dotyku wcale tak na ten polister y, mi nie wygląda. <laughs> Y, ale zobaczymy, jak się będzie nosiła. W każdym bądź razie ta też ma dużo polisteru, a, a fajnie się nosi. No. Także y, tyle, jeżeli chodzi o koszulę. I od, ostatnia rzecz, <clears throat> przepraszam bardzo, ale w dalszym ciągu jeszcze mam problemy z głosem i zbyt y, <laughs> częste mówienie doprowadza do tego, że gdzieś mi się głos blokuje i gdzieś mi się załamuje, także przepraszam Was za ewentualne chrząkania. I ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o y, sklep Boohoo, jest to perełka, jest to kurtka. Mhm, kurtka w czerwcu. <laughs> No ale co? E, zakupiłam, dlatego że po prostu jak ja ją zobaczyłam, jak e, zobaczyłam e, fason tej kurtki, materiał, to po prostu się zakochałam w tej kurtce. E, kurtka jest nazywana Teddy. <laughs> Misiowaty materiał, no popatrzcie, czyż ona nie jest piękna. Tutaj ma misiek, miśkowaty materiał, biały, nie, nie biały, taki kremowy. Wstawki ma z, o, o kolorze zgnitej zieleni, taki militarny kolor. Rękawki również i tutaj widzę, że to jest ten materiał taki typowo kurtkowy, również nieprzemakający. Tutaj ma takie szerokie gumy, takie ściągacze z szerokich gum. Mhm. I również e, na samym dole taka szeroka guma na zakończeniu również jest. E, zamek, środek jest, o. Czyli ona jest y, również, jeżeli na przykład <laughs> nagle y, lunie deszcz, to w zasadzie nas nie przemoczy, chociaż ten misiek z przodu by przemoczyła. Ogólnie bardzo mi się podobała. I kurtka była w dwóch wersjach kolorystycznych. Ja wybrałam sobie taki, a jeszcze była e, taka sama, jeżeli chodzi o kolor miśka, ale był musztardowy kolor. I powiem Wam, że dwie wersje mi się podobały. Naprawdę obydwie wersje były super, super, super. I miałam dylemat, ja mówię, no, no nie wezmę dwóch takich samych kurtek i mówię, że może ewentualnie Domince mojej się spodoba i, yy, i kupi sobie właśnie z tymi wstawkami musztardowymi, bo naprawdę no obydwie wersje kolorystyczne bardzo mi się podobały. Także to jest moja perełka. <laughs> Kurtka zimowa, znaczy nie zimowa, bo to jest kurtka, którą zaliczam do kurtek wiosenno-letnich, ale tutaj w Irlandii ta kurtka się no naprawdę przyda. Lata tutaj nie ma, jak na przykład w sierpniu czasami w Polsce jeszcze jest lato, tutaj tego lata nie ma. Sporadycznie jeszcze zdarzają się ciepłe dni, Yy, ale czasami jest mimo, na przykład, że jest słońce, mimo że jest na przykład, na przykład około dwudziestu stopni, to potrafi być tak zimny, porywisty wiatr, yy, że przez ten wiatr po prostu ogólnie jest zimniej. No. Także kurtka taka zakupiona. A powiem wam, że normalnie jak ja zobaczyłam ten kożuszek, no ja mówię, no prześwietna ta kurtka. Okej, to już tyle, jeżeli chodzi o markę boohoo kropka com. Także dajcie mi znać, czy zamawiacie z boohoo kropka com, czy wam się ciuchy sprawdzają. Ja jestem bardzo zadowolona, jestem klientką, tak jak powiedziałam wcześniej, cztery, cztery lata, jedna trzecia moje mordę, mo, <laughs> mojej mordy, nie wiem, jakieś, jakieś nowe słowa wymyślam. Jedna trzecia mojej garderoby to jest właśnie marka Boohoo. Jestem bardzo zadowolona i powiem wam, że stronka jest tak bogata w asortyment każdego rodzaju, że nie ma rzeczy, która wam się... Nie będzie to sklep, z którego wyjdziecie i powiecie, eee, no. Po prostu tam jest wszystko, wszystko jest, no nie, że wszystko jest ładne, bo to zależy od naszych gustów, ale po prostu mnóstwo rzeczy Wam się spodoba i będziecie mieli dylemat, co wybrać, a co nie. No. I tak, to już wszystko. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie, dziękuję za obecność, życzę Wam przyjemnego dnia lub wieczorków, to zależy, kiedy ten filmik oglądacie, i do następnego filmiku. Buziaki, na razie, pa pa!